Witajcie! Dzisiaj zrecenzuję Silent Hill trzy, tak więc trzecia część Silent Hilla została stworzona przez Team Silent i w dwa tysiące trzecim roku wydana przez Konami. Wcielimy się tutaj w Heather, a zaczynamy dosłownie w jej koszmarze, czyli w alternatywnym Lakeside Amusement Park, znanym z jedynki. Po przejściu lub zginięciu w owym śnie Heather budzi się w centrum handlowym, gdzie idzie zadzwonić do ojca, że wraca już do domu. Po krótkiej rozmowie spotyka Douglasa Cartlanda, detektywa, który chce porozmawiać z protagonistką o jej narodzinach, jednak dziewczyna nie jest zainteresowana i ucieka w głąb centrum handlowego. Niedługo później spotyka dziwnego potwora, którego zabija znalezionym w pobliżu pistoletem. Później okazuje się, że cały budynek opanowany jest przez dziwne potwory, a wszyscy zniknęli. Po krótkiej eksploracji owego miejsca bohaterka spotyka Claudię, która mówi jej o odrodzeniu raju, jak i o tym, by sobie coś przypomniała. Tak prezentuje się fabuła trzeciego Silent Hilla. Dodam jeszcze, że jest ona powiązana z fabułą pierwszej części. Fabuła jest tu bezapelacyjnie dużo słabsza od swych poprzedniczek, jednak nie jest ona aż taka zła, jak niektórzy mówią. Przejdźmy teraz do grafiki. Grafika kolejny raz jest zaskakująco dobra jak na swój rok. Rewelacyjne oświetlenie, bardzo ładny model postaci Heather i niezły design lokacji wywołał na mnie wielkie wrażenie, nawet mimo tego, że grałem w grę dość długi czas od jej wydania. Od strony audio gra też stoi na wysokim poziomie, tym razem dźwięki i muzyka są wyższej jakości niż w dwójce, jednak sama muzyka nie jest już tak epicka jak ta z poprzedniej części. Jednak psychodeliczny ambient stoi na takim samym poziomie jak w wyżej wymienionej grze. I tak jak w przypadku dwójki, puszczę wam trochę ambientu, jaki możecie tu usłyszeć. Musicie przyznać, że taka muzyka ciągle trzyma nas w niepewności i bardzo dobrze straszy. Puszczę wam jeszcze dźwięk, który wydaje pewien potwór. Ludzie od audio kolejny raz nie obijali się i stworzyli bardzo dobrą ścieżkę dźwiękową. Przejdźmy więc do rozgrywki. Rozgrywka jest zbliżona do tej z dwójki, jednak zaszło kilka istotnych zmian. Najważniejszą z nich jest zmiana sterowania. Mianowicie od teraz bez problemu można poruszać się i walczyć, przez co łatwo ominąć ciosy przeciwników, a także walka nabiera kolorów. Zrobiono to dlatego, że gra nastawiona jest nieco bardziej na walkę niż poprzednie części. Drugą ze zmian są alternatywne światy. Jako że fabuła nawiązuje do jedynki, inne światy wyglądają bardziej jak to z pierwszej części, co wyszło według mnie na plus. Trzecią większą zmianą jest zwiększona ilość typów potworów, jak i narzędzi do ich eksterminacji. Mamy tu dużo broni białej i jeszcze więcej broni palnej.
Jak zwiększona ilość potworów, to i bossów. Na końcu prawie każdej lokacji spotykamy bossa, jednak są oni dość łatwi. Większość bez problemu można zabić kataną czy metalową rurą. Przejdźmy może teraz do lokacji. W grze jest bardzo dużo fajnych lokacji, między innymi stacja metra, szpital, Luna Park czy kaplica. No i oczywiście ulica Silent Hill. Co do ulic Silent Hill, to niestety, ale przynajmniej połowa gry nie ma miejsca w tym pięknym na swój sposób miasteczku. Tak jak zawsze, przed grą możemy sobie wybrać trudność zagadek, jak i walki. Trudność zagadek polega na tym, że tekst do nich jest trudniej napisany. Taki przykład, mamy zagadkę z kodem do windy i tekst na normalnym jest taki. Jeśli od drugiej liczby odejmiesz dwa, to wyjdzie ci czwarta liczba kodu, a jeśli do czwartej dodasz trzy, to wyjdzie ci pierwsza i tak dalej. A na trudnym pisałoby tak, pierwiastek dziesiątego stopnia czwartej liczby jest drugą liczbą w kodzie, a potęga trzeciego stopnia trzeciej liczby jest pierwszą liczbą i tak dalej. i tak dalej. Oczywiście te przykłady są bez sensu, bo nie podałem żadnych danych, ale mam nadzieję, że rozumiecie już, o co chodzi. Mamy tu też interaktywną mapę, na której bohaterka zaznacza zniszczone drzwi, zamknięte drzwi, zawalone przejścia czy rysunki, które obrazują nam, że jest tam jakaś zagadka. Także charakterystyczne dla serii radio znajduje się w grze. Działa one tak, że szumi, gdy zbliża się do nas zagrożenie. Heather patrzy na przedmioty, które można podnieść, by łatwiej było wszystko zebrać. Zapisywać możemy w wyznaczonych punktach lub za pomocą quick save'ów, a sama gra trwa jakieś piętnaście godzin. No i o czym tu więcej mówić. Tak mniej więcej przedstawia się rozgrywka w Silent Hill trzy, więc przejdźmy do klimatu i strachu. Klimat jest nieco gorszy niż w dwójce, ale dalej jest bardzo mroczny, co potęguje świetna muzyka i dźwięki, które puściłem wam na początku recenzji. Budynki są brudne i bardzo ciemne, do tego fantastyczna grafika i rewelacyjne alternatywne światy składają się na bardzo dobry klimat. Co do strachu, to jest to kwestia bardzo sporna. Jednych najbardziej straszy jedynka, drugich trójka, trzecich dwójka, a znów czwartych Homecoming. Ja należę do tych trzecich. Jednak trójka w strachu bardzo mało odstaje od dwójki. Dla mnie jest to mniej więcej to samo. Jak w prawie każdym Silent Hillu, straszy nas tu głównie ten kapitalny klimat. A także brzydkie, powykręcane i wydające dziwne dźwięki potwory wyjęte z najgorszych koszmarów. Jednak jest ich tutaj aż za dużo, przez co gra straszy trochę mniej niż jej poprzedniczka. Jeśli chodzi o minusy, to dla mnie jest to przynajmniej fabuła. Po Silent Hillu spodziewałem się czegoś więcej, a także to, że mało pobiegamy sobie po spowitym mgłą mieście. Tak poza tym to nie mam w grze nic do zarzucenia, więc przejdźmy do podsumowania. Jak na dwa tysiące trzeci rok, grafika jest przepiękna. Już wysokiej jakości dźwięki, jednak utwory nie są tak dobre jak te z dwójki. Jest lepiej niż w poprzedniej części, głównie z powodu zmiany w sterowaniu. Bardzo dobry klimat, jednak trochę gorszy niż w dwójce. Gra jest bardzo straszna, jednak niekiedy przesadzili z ilością potworów, które w pewnym stopniu zmniejszają strach.
Ogólnie gra dostaje ode mnie dziewięć na dziesięć, nie zawiodłem się, gra jest świetna, podobała mi się niewiele mniej niż dwójka, a jak wiecie, dwójka to dla mnie najlepszy horror, jaki powstał. Nie ze względu na strach, bo przy tym króluje Amnezja i Fatal Frame, ale ze względu na całokształt. Z całego serca polecam, a jeszcze jedno, nie sugerujcie się filmem, który dodałem do recenzji, na nim nie da się pokazać klimatu tej gry, to trzeba zagrać samemu, oczywiście przestrzegając moich zasad grania w horrory. Jako że długo nie było żadnej recenzji, to dam wam teraz wybór. Chcecie, bym zrecenzował Clive Barker z Jericho, czy może pewną grę multiplayerową? Dodam, że przed grą, którą teraz wybierzecie, zrobię jeszcze jedną recenzję specjalną, ale to dopiero zobaczycie. Takim akcentem kończymy tę recenzję, więc cześć i do następnego.